Ja jestem przedstawicielem zawodu, który zawsze procentuje, jeśli chodzi o ćwiczenie, o kontakt z muzyką, bo człowiek więcej umie, tym mu się później lżej pracuje. Najgorszy jest ten okres, kiedy mu się wydaje, że posiadł wszystkie rozumy, bo to wszyscy przechodzimy, są najlepsi na świecie. Są tacy ludzie, którzy później po jakimś czasie, niektórzy uczą się pokory i po paru latach zobaczyli, ile nie umieli do tej pory, a niektórzy są przekonani, są dalej świetni po tych paru latach i się kończą. <laughs> Tak to bywa w naszym fachu. Bo my mamy taki zawód, zresztą jak może nie jedynie, ale taki, który im więcej się człowiek umie, słucha tej muzyki, tym więcej ma świadomość, ile jeszcze powinien się nauczyć. Wczoraj słuchaliśmy koncertu niejakiego Jarretta i niejakiego Chicka Corea. To, co ci ludzie wydziwiają, to ja bym się nie ośmielił przy nich powiedzieć, że jestem muzykiem na przykład. To są w ogóle inne rejony już, do których oni dotarli. Jednocześnie udało im się nie oderwać od słuchaczy, bo bywa tak, że jak ktoś za dużo idzie za bardzo do przodu, to się odrywa od...
Mhm.
Mało, było bardzo wielu, Sibelius Monk na przykład, który już grał tak, że trudno było przy tym tańczyć, mówiąc w skrócie oczywiście.
Mhm. Czy jeśli nasza praca jest połączona z pasją, to wtedy też łatwiej to nawet trudniej wykonywać?
No, zdecydowanie tak, tak. I bywa tak, że człowiek zostaje sam z tym swoim geniuszem, tak jak paru gości takich było, którzy nie mogli, że tak powiem, mieć po jakimś czasie, zgubili kontakt z publicznością. Byli za dobrzy na swoją epokę. Dopiero po latach się okazywało, że to była muzyka fantastyczna. Że wspomnę chociażby naszego, który miał uznanie wprawdzie, ale Szpilmana, który napisał bardzo wiele muzyki świetnej, świetnej, bliskiej bardzo, czy nawet na tym samym poziomie co najmniej Gershwina, jak się go słucha tych rzeczy. Tak nie powiem. Ale nikt tego jakby od niego wtedy nie oczekiwał jako piosenki może znalezienia. No tak to jest.
Nam wolno rolę odegrać i wyjść. Nie musimy zabierać jej w życie. Mylić jawy i snu. To jest teatr i tu kłamstwo swoje granice zna, bo ten teatr tam obok nas nie zna granic patosu ni plagi.